W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Mój drogi Aniele Stróżu, kochany przyjacielu, nadchodzi noc, w końcu mogę odpocząć. Z całego serca dziękuję, że jak zawsze czuwałeś nad moim bezpieczeństwem, że doprowadziłeś mnie tutaj, w bezpieczne, spokojne miejsce, gdzie możemy porozmawiać, gdzie mogę być bliżej nieba. Dziękuję, że zawsze zanosisz moje prośby do Pana Boga. Tak dobrze mnie znasz i wiesz, czego mi potrzeba. Aniele, proszę, bądź przy mnie, gdy zamknę już oczy do snu. Pozwól mi się wyciszyć, ukoić nerwy i odpuścić destrukcyjne myśli. Proszę, zabierz z mojej głowy to, co utrudnia mi zaśnięcie. Weź moje lęki i wlej we mnie Boży spokój. Wiem, że przy Tobie nic mi nie grozi i nie muszę się bać. Aniele Stróżu, proszę, ochraniaj mnie przez całą noc. Pozwól mi dobrze wypocząć i ześlij mi piękne sny. Pozwól, bym dzięki wypoczynkowi nabrała sił na kolejny dzień. Bym wstała rano pełna chrześcijańskiej radości, odwagi i pokoju duszy. Błagam, bądź ze mną jutro przez cały dzień. Nigdy nie chcę puszczać Twojej dłoni. Dobry Boże, proszę, pozwól, by mój anioł stróż czuwał nade mną tej nocy oraz kolejnego dnia. Błogosław mnie cudowną anielską obecnością, która pomoże mi we wszystkim, co trudne. Ufam, że nigdy nie zostawisz mnie samej. Zawierzam się Tobie i świętym aniołom. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!